No to myślę, że możemy lecieć dalej. Myślę, a może jeszcze nie. Pam, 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 pam. Pam. Co my tutaj mamy? No muszę przyznać, że... Dobra, robimy challenge. Skipnięcie trzech pierwszych tur i dopiero w czwartej coś robię i wygrywam. Się na pewno uda. Się na pewno uda. Bo to twoja buda.
To jaką tym razem obierzesz strategię?
No, strategia awka. Strategię awka obiorę. Albo se marchewkę obiorę. Jak tak dalej pójdzie.
Powodzenia w walce!
O, Stardew Valley dostał jakiegoś patcha.
Popatrz no, jak się wszyscy tłuką!
Jak się wszyscy opierdzielają. Grzegorzu. Grzegorz. Czy Zephyr jest aktualnie w ustawce? Yep. Pamiętaj, że w tym challenge'u nie możesz też mrozić kreatur. Pamiętam.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
Och, och, och. I plombeczka. I plombeczka prosto z jajeczka.
Głowa do góry. Zdarza się nawet najlepszym.
No dobra, to czekamy. To czekamy, brachu.
Świetnie sobie radzisz.
Co daje pominięcie trzech tur? Daje achievementa. Że jesteś super hiper kozakiem. Aczkolwiek nie wiem, czy będę super hiper kozakiem. Dobra, 3 tury pominięte, 15 życia stracone, nic nie mam na stole, zajebiście.
Jak się wszyscy tłuką.
Dwie monety do twojej ręki. Trzy następne. Nie, chyba monety. O, świetne karty, nie? No dobrze. To nawet nie jest takie złe, patrząc na to, że tutaj mam takich ziombli. I mogę zrobić tak. To daje jakąś nadzieję, że tak powiem. Tych coinów póki co nie potrzeba. Dało ci się zmontować złotego Zefrysa, co on robi? Nie rozumiem pytania. A jakbym tych murloków tutaj nie miał, to mógłbym się już poddać, nie?
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Same kreatury, które bufują inne kreatury. Ja bym w piratów chętnie poszedł, no ale piratów niestety tu nie było. No, szkoda. Ale proszę, tutaj już mam 40, w sumie na przegranie tylko 16% szansy. No i akurat tak się złożyło, że przegrałem. Zajebioza.
Głowa do góry. Zdarza się nawet najlepszym.
Szczęście sprzyja mnie!
Okej, mamy 7 ziombli. Overwatch.
Overwatch, Overwatch.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Myślę, więc jestem. Co by to było, jakby się skończyło? Gdyby nie to i tamto. Aj, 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 aj. No chyba tego nie wygram. Co Overwatch? A nie wiem. Tak myślę, że Overwatch to chyba najgówniarsza gra Blizzarda.
Witaj ponownie. Jak ci się wiedzie?
Ojejku, co to za szajsy.
Niech zepsucie pochłonie wszystko!
No bez rewelacji póki co. Albo W3 Ref Hots. No nie no, wolę Hossa. Od Overwatcha. To be honest.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
No, nie przegram, nie przegram. Uda mi się. What the fuck, skąd ma tyle poisonów? No, chyba jednak przegram. Kurwa. Cześć, Slayer.
Popatrz no, jak się wszyscy tłuką. No śmiało, wynajmij sobie któregoś. No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
Niech ci będzie, ale jak mi nie dasz teraz kolejnego, to się wścieknę. No, wiedziałem, że tak będzie, kurwa. Zaufałem gnojowi, a on mnie oszczał.
Wszyscy muszą zginąć.
Wszyscy, wszyscy.
No niech będzie tak. Czyż nie? No nie, dobra, niech będzie. Cześć, Ronaldo. Chociaż nie, no kurde, niech będzie tak. Czy uda mi się chociaż jednej gierki nie przegrać? Zobaczmy.
Świetnie sobie radzisz.
Jest! Przełamanie! W tym momencie już będzie tylko coraz lepiej. Będziemy dążyć do coraz większych wygranych.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Twoje okrzyki, goldzik i zmniejszenie. Dobra, biorę to, bo to mi się przyda, jak jestem na tak tym gównianym etapie. To teraz chyba już chcę się wylewelować, nie? Czy ja chcę kupić tego? Raczej wątpię. Tego teoretycznie by można. No Jezu, jaki shit. Świetnie, kurwa. Naprawdę takie gówno dostałem. No dobra, ale tak.
Też mi się nie podoba. Masz tu trochę złota za fatygę.
Żeby coś zbufować ten stół chociaż trochę. Ktoś wie, kiedy Rock Alon streamuje? Ja nie wiem, nie śledzę mu.
Świetnie sobie radzisz.
Świetnie se radzisz, brachu.
Jej, zabiłem! Coś zabiłem. Święta udane były w tym roku u ciebie? Nie były nieudane. Były takie jak zawsze, czyli do dupy.
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
Takie, no dobra, dawaj mordo. To nie. Okej. Czwóreczkę chętnie przygarnę. Demonki, Poisonek. Demon Murloc. Chyba wolę to. Chyba. Kurde, ile piratów, no. Tak, dead crab.
Niech zepsucie pochłonie wszystko!
Niech zepsucie pochłonie wszystko. Nie wiem. Jakoś tak święta u mnie. Znaczy, ja nie wiem, nie lubię świąt. Niby to spoko, ale to takie jakieś. Parara. Parara. Parararara. Sztuczne.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
No nie wiem. Nie sztuczne. Nie wiem, jakoś tak zawsze nam się z Beatą źle kojarzą. Nie wiem dlaczego. Czy pewnie przez moje problemy, które miałem wcześniej w życiu i jakoś tak święta, to nie wiem, zawsze w górę ten tego wały. I tyle. Nie dostałeś wymarzonych skarpet? Nie, nie chodzi o prezenty.